To ma być Twoja świadoma decyzja, żebyś rozumiał, jak to działa. Siemano, z tej strony Bartek Puhacz przez samo H. Witam Ciebie serdecznie. Dzisiaj będzie film o inwestowaniu pieniędzy. Nie wiem, czy już to robisz, ale jeżeli nie, to chciałem tym filmem zachęcić Cię do tego, żebyś zaczął o tym myśleć. Ja robię to już od jakiegoś czasu, też niedługo, bo któryś dopiero rok. Natomiast z każdym dniem coraz więcej się uczę i sądzę, że pewne zasady, reguły gry jestem w stanie Ci przekazać, żebyś Ty błędów na swojej drodze popełnił mniej. Powiem Ci też w tym filmie, po co w ogóle inwestować pieniądze, a jeżeli temat inwestowania Ciebie interesuje, to w następnym filmie na tym kanale powiem, w co konkretnie ja inwestuję swoje pieniądze, tak żebyś mógł zobaczyć, czy może znajdziesz tam coś dla siebie. Więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to koniecznie subskrybuj ten kanał, żeby nic Ciebie nie ominęło i napisz proszę w komentarzu, czy kiedykolwiek w coś już inwestowałeś swoje pieniądze, czy jeszcze nie i dopiero chcesz zacząć na tą drogę wchodzić. Chciałbym, żeby ten film zainspirował Cię do tego, żebyś zaczął myśleć o inwestowaniu na spokojnie, że trzeba robić to z głową i nigdzie się nie śpieszyć. Ważna sprawa, ja doradcą podatkowym, inwestycyjnym nie jestem, więc wszystko, co powiem w tym nagraniu, to jest tylko moja opinia. Ty nie musisz w ogóle brać jej za pewnik, nie musisz w ogóle słuchać tego, co mówię, więc po porady inwestycyjne udaj się do profesjonalnego doradcy. Po co w ogóle inwestować pieniądze? Pierwsza sprawa, żeby mieć ich więcej. Myślę, że to jest normalne. Czyli jak masz banknot 5 dyszek, 50 zł, to chodzi o to, żeby poprzez inwestowanie mieć 100 zł za jakiś czas. Długofalowo, żeby zrobić z tego 200 zł, a później 500, 1000 i tak dalej. Oczywiście mówię to w maksymalnym uproszczeniu, bo tak prostoliniowo to nie wygląda, ale taki jest główny cel inwestowania. Druga sprawa, bo pieniądze tracą swoją wartość, czyli złotówka z każdym dniem się osłabia, czy to na tle innych walut, czy sama inflacja też powoduje to, że kiedyś miałeś 100 zł w portfelu, załóżmy rok temu, no to teraz za to kupisz dobro wartości 90 zł. Oczywiście też w pewnym uproszczeniu, przybliżeniu. Czyli z każdym rokiem masz coraz mniej pieniędzy, więc nawet jeżeli ktoś odkłada pieniądze systematycznie, no to i tak warto pomyśleć o tym, żeby chronić ten swój kapitał, bo jeżeli odłożysz 1000 zł i nic z nim nie zrobisz, to za rok będziesz miał 900 zł, a nie 1000, czyli stracisz stówę, bez sensu. Następna sprawa, pieniądze to jest energia. Jeżeli tą energię trzymasz w szufladzie, w skarpecie, w banku czy gdziekolwiek, to nic się z tymi pieniędzmi nie dzieje i to jest bez sensu. Pieniądze muszą być w ruchu, nieustannie. Coś kupujesz, gdzieś w coś inwestujesz, coś sprzedajesz. O to chodzi w tym wszystkim. Nie chodzi o to, żeby zbierać i kolekcjonować pieniądze, ale chodzi o to, żeby były one w obiegu. No i ostatnia sprawa, żeby mieć spokój w głowie, czyli zabezpiecz się na przyszłość, no bo w życiu może być różnie. Moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak pewna praca, pewne zdrowie, pewna emerytura. Jak w to wierzysz, to znaczy, że ktoś ci nieźle złych rzeczy do głowy wpakował, bo podejdź do tego racjonalnie. Pracę możesz zawsze stracić, masz dobry biznes, też może pójść coś nie tak. Zdrowie może w każdej chwili podupaść. A jeżeli chodzi o emeryturę, to myślę, że tutaj nie muszę nawet tłumaczyć, bo jeżeli wierzysz w to, że ZUS zapewni Ci emeryturę, to powiem Ci, jesteś w błędzie. To znaczy on Ci ją zapewni, ale tak niską, że nie wiem, co za to kupisz. No dobra, i teraz kilka zasad, którymi ja kieruję się, inwestując swoje pieniądze. Pierwsza z nich jest taka, że po pierwsze spłać długi, a dopiero potem zbuduj poduszkę finansową, a dopiero potem weź się za inwestowanie. Jeżeli chodzi o poduszkę finansową, mówiłem o tym na tym kanale, możesz ten film sobie odnaleźć. W skrócie chodzi o to, żebyś odłożył sobie pieniądze na 3 do 6 miesięcy życia, jakby czasem jakieś niespodziewane okoliczności w Twoim życiu się zadziały. Druga sprawa. Inwestuj tylko swoje własne pieniądze. Czyli nie pożyczaj pieniędzy po to, żeby zainwestować, bo możesz je stracić. Nieważne, w co będziesz inwestował, zawsze takie ryzyko jest. Więc miej tego świadomość, bo to jest moim zdaniem bardzo ważne. Jeżeli nie masz pieniędzy, to nie inwestuj. Zarób je, zmień pracę, idź po podwyżkę, a dopiero potem ucz się inwestowania. Trzecia sprawa, inwestuj tylko tyle, ile możesz stracić. Czyli miej z tyłu głowy ryzyko, jakie wiąże się za inwestowaniem swojego kapitału. No chyba że jesteś hazardzistą i nie patrzysz na to w ten sposób jak ja. Czwarta sprawa, rób to małymi krokami. Czyli co miesiąc systematycznie wpłacaj jakąś ustaloną przez siebie kwotę. Ja inwestuję tak między 30 a 35% swoich zarobków co miesiąc. Czasami jest to 30, czasami 35, w zależności od miesiąca. Mam nieregularne w miarę dochody, bo pracuję w sprzedaży, więc one się trochę wahają, ale mniej więcej zawsze podobną kwotę inwestuję. Piąta zasada, nie daj ponieść się emocjom, czyli miej świadomość tego, że inwestowanie to jest psychologia.
Wszystkie rynki finansowe to jest psychologia. Ja podchodzę do tematu tak, że robię trochę inaczej niż wszyscy. Czyli jak większość ludzi na przykład coś sprzedaje, to ja wtedy staram się kupić. Jak wszyscy kupują, to ja staram się sprzedać. Wiadomo, nie robię tak zawsze, ale mam z tyłu głowy tą zasadę, bo pomaga ona zachować spokój. Czyli jak wszyscy panikują, ty się wychilluj i nic nie rób. Szósta sprawa, myślę, że dość istotna, obmyśl strategię. Czyli zanim zaczniesz inwestować, rozkmin sobie w głowie, czy jesteś osobą, która będzie grała krótkoterminowo, czy długoterminowo, czy średnioterminowo. Oczywiście możesz sobie stworzyć 3 portfele dla przykładu, czyli jeden portfel bardziej agresywny, krótkoterminowy, tam grasz mniejszymi pieniędzmi, ale na większym ryzyku. Drugi trochę bardziej długoterminowy, trochę mniejsze ryzyko. Na ten trzeci, załóżmy taki na emeryturę i grasz tam bardzo długoterminowo, długodystansowo, z małym ryzykiem, pomału zwiększasz ten kapitał, chronisz pieniądze przed inflacją. Następna sprawa, też trochę związana z tą strategią. Ustaw sobie tak zwane mentalne stop lossy i zaplanuj wyjście. Czyli dla przykładu, jeżeli kupiłbyś sztabkę złota za załóżmy 1000 zł, to sobie określasz, dobra, jak spadnie do 800 zł, to ją sprzedaję, a jak urośnie do 1200 zł, to też ją sprzedaję z zyskiem. To pomoże Ci ograniczyć ryzyko. No bo wiadomo, lepiej stracić 200 zł albo wyjść z 200 do przodu. Jeżeli myślisz, że kiedy będzie Ci coś rosło, to Ty to wypłacisz, ale nie określisz sobie tego precyzyjnie, to powiem Ci, że być może jesteś w błędzie, bo zazwyczaj działa to tak, że kiedy widzimy, że coś rośnie, to mówimy, a dobra, jeszcze chwilę poczekam, bo teraz jest na fali, pewnie jeszcze trochę rośnie. I przez to ludzie tracą, bo nie wypłacą w ogóle, potem spadnie na dół i sprzedadzą, załóżmy, tą sztabkę za 700 zł. Następna sprawa to dywersyfikacja, która polega na tym, żebyś nie trzymał wszystkich swoich pieniędzy w jednym produkcie inwestycyjnym, czyli dla przykładu inwestujesz wszystko w złoto, tylko rozdzielasz to na różne produkty, czyli na przykład kupujesz trochę złota, trochę srebra, trochę kryptowalut, trochę akcji, może jakąś nieruchomość. Po co? Bo jeżeli któryś z tych rynków finansowych zaliczyłby dołek lub totalny jakiś upadek, to Twoje lądowanie będzie bardziej miękkie, bo wszystko naraz raczej nie spadnie. Ja w życiu raczej jestem ryzykantem i na złe mi to jeszcze chyba nie wyszło. I pamiętam, jak wchodziłem w rynek kryptowalut ponad rok temu, półtorej może już, i wszedłem dość agresywnie całym swoim kapitałem. Zainwestowałem go w kryptowaluty, dość dużą sumę, jak wtedy dla mnie.
Na złe mi to nie wyszło, bo finalnie wyszedłem na tym bardzo dobrze, ale raczej tego Ci odradzam. Lepiej sobie zainwestuj w dwie rzeczy, może w trzy lub zrób to mniejszymi krokami, a nie od razu na wariata. Następna zasada to edukacja. Czyli kupuj tylko te rzeczy, o których coś wiesz, na których się znasz, gdzie sobie trochę poczytałeś, pooglądałeś filmy na YouTubie na ten temat, a nie, że kupuję coś, bo mi kolega powiedział, że to warto kupić. Nie, to ma być Twoja świadoma decyzja, żebyś rozumiał, jak to działa. Oczywiście nie mówię, że masz nie słuchać się kolegi, który na przykład inwestuje swoje pieniądze i robi to z sukcesami, ale pozwól sobie zrozumieć, jak działa rynek, żebyś po prostu nie zaliczył wielkiej wtopy. No, więc reasumując, tymi zasadami ja się kieruję. Czy moje wszystkie decyzje są dobre? Oczywiście, że nie, jestem człowiekiem i popełniam błędy. Natomiast inwestując swoje pieniądze, jestem na plusie. Wiadomo, były też nietrafione inwestycje, ale traktuję je jako lekcję, bo ja w życiu kieruję się zasadą, że albo wygrywam, albo się uczę. I o tym, w co inwestuję swoje pieniądze, jakie błędy popełniłem, powiem Ci za tydzień. Więc subskrybuj ten kanał, żebyś dostał powiadomienie o tym filmie i zostaw kciuka, jeżeli ten materiał wniósł wartość do Twojego życia i napisz w komentarzu, jak Ty podchodzisz do tematu inwestowania pieniędzy. Życzę Tobie udanego dnia, do zobaczenia, siemano.